Co to jest? Słyszałem, że zergi zostały wypalone przez protosów kilka lat temu.
Minęły cztery lata, a oni wciąż znajdują zagrzebane nory na pustkowiach.
No, takie trofeum osiągnie niezłą cenę na czarnym rynku. Masz ochotę zapolować, wspólniku?
Odpuść sobie, Tykus. Ja upolowałem już tyle zergów, że starczy na dwa życia.
Muszę przyznać, Jimmy, że zrobił się z ciebie prawdziwy wojownik. Gdybym był starym Mengskiem, też zwiewałbym, gdzie pieprz rośnie.
Mówisz poważnie?
Nie, żartowałem. <laughs> Jak to było, Jimmy? Walczyć z zergami?
Byliśmy w tylu tarapatach podczas bitew. Tyle razy ledwie uchodziliśmy z życiem. To wszystko nic w porównaniu z nimi. Nie dowiesz się, czym jest prawdziwy strach, dopóki nie zobaczysz tysiąca tych sukinsynów pędzących wprost na ciebie. To kto jest tym twoim tajemniczym kontrahentem? Komu mamy przekazać artefakt?
Banda jajogłowych, których spotkałem. Fundacja Mobiusa.
Fundacja Mobiusza? Przecież to legalna grupa badawcza. Dlaczego oni z tobą gadają?
Kiedy twój chłoptaś Mengsk zakazał handlu towarami obcych, poczuli chyba nóż na gardle. <laughs> A ty wiesz, Jimmy, jak bardzo cenię naukę.
Dziękujemy, że pozostają Państwo z nami. Przenieśmy się teraz do Kate Lockwell, która ma dla nas nowe informacje na temat brutalnej rewolty Jima Raynora.
Dziękuję, Donny. Wygląda na to, że Raynor poszerza listę swoich celów. Zaatakował wykopalisko Dominium i prawdopodobnie przejął niebezpieczny artefakt obcych.
Imperator Mengsk wypowiedział się dzisiaj w tej sprawie.
Nie sposób stwierdzić, jakie spustoszenie mogą uczynić na naszych planetach te nieszkodliwe ponoć relikwie. Osoby, u których te przedmioty zostaną znalezione, będą pociągnięte do odpowiedzialności.
Głowa do góry. I tak wyślą za tobą list gończy.
Dzięki, Tykus.
To szokujące wieści, Kate. Domyślam się, że wielu cywilów poniosło śmierć w wyniku akcji terrorystycznej Raynora.
Prawdę mówiąc, jedynymi ofiarami były osoby, które trafiły pod ostrzał nadgorliwych służb bezpieczeństwa Dominium.
Dziękujemy, Kate. U N N, wasze pierwsze źródło informacji. Jim Raynor, morderca kobiet i
<laughs> Stary, czy ten urzędas nie wiedział, że zatrudnia arcyłotra jako szeryfa? <laughs>
On na to liczył. Chyba moja reputacja twardziela sprawiała, że było tu cicho i spokojnie. Przez cały czas, kiedy nosiłem tę odznakę, nie musiałem do nikogo strzelać.
A gdzie w tym przyjemność?
Po zabezpieczeniu artefaktu musisz zaczekać na transport do pogranicznych rubieży, zanim opuścisz Marsary. Transport został już zorganizowany. Zaleca się ostrożność. Siły bezpieczeństwa Dominium mogą ustalić, że artefakt znajduje się na stacji.
Mamy transport, który nas stąd zabierze. Musimy tylko siedzieć i czekać.
To nie brzmi zbyt skomplikowanie. Chyba zasłużyliśmy sobie już na ewakuację.
Komandorze, wykrywam wielką koncentrację biosygnatur zergów lądujących przy opuszczonych wykopaliskach.
Powinienem się domyślić. Żeby cię cholera.
Przysięgam, stary. Nie miałem zielonego pojęcia o zergach.
Biorąc pod uwagę ich aktualny kierunek, zergi opanują to miejsce w ciągu godziny.
Cholera. Musimy wytrzymać do ewakuacji. Jeśli obsadzimy bunkry i utrzymamy jak najdłużej te dwa mosty, będziemy mieli jakąś szansę. Czeka nas tutaj niezła jatka.
Broniłem się już setki razy.
Ale nie przeciwko zergom.
Śmiało! Gotowy do akcji. Lepiej, żebym
Na ciebie. Wydasz jakiś rozkaz? Szeregu, chłopaki.
A? A co? E R K gotowy.
Tempo, tempo, tempo!
Robi się.
Dołożyć komuś? Lepiej, żebym tego nie żałował. Szeregu, chłopaki.
E R K gotowy. Zwarty i gotowy.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Nadchodzą! Szykować się!
E R K gotowy.
Uwaga, idzie się! Gotowy do akcji. Dołożyć komu?
Co się dzieje?
Wydasz jakiś rozkaz? Czekałem na...
Zwarty i gotowy. Dobra.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Szeregu, chłopaki.
Do wszystkich, którzy nas słyszą, zostaliśmy przygwożdżeni w pobliżu pogranicznych rubieży. Potrzebne wsparcie!
A? Złe wieści?
Za mało minerałów.
E R K gotowy.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Ta, niech będzie. A! E R K gotowy. Mnie. Kupa roboty, co? Śmiało!
Za mało minerałów.
To twoja forsa.
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował. Czekałem na ciebie. Szeregu, chłopaki.
Złe wieści? Robi się.
Wykrywam wielu przeciwników w powietrzu. Przewidywany czas przybycia? Już do cholery!
A. Zrobi się.
Dołożyć komuś? Gotowy do akcji. Wydasz jakiś rozkaz?
Śmiało.
Dołożyć komuś? Przyjąłem. Lepiej, żebym tego nie... Czekałem na ciebie.
A! Wystraszyłeś mnie. Aha. Co się dzieje? Ty tu jesteś szefem.
Uwaga, idzie się!
E R K gotowy.
Tempo, tempo, tempo!
E R K gotowy.
Wydasz jakiś rozkaz? Czekałem na ciebie.
Rozbudowa ukończona.
He? Dobra.
Mayday! Mayday! Wpadliśmy w pułapkę zergów! Zagrzebały się wokół nas! Jeśli możecie tu dotrzeć, pomóżcie nam!
Dołożyć komuś? W szeregu, chłopaki. W porządku.
Rozbudowa ukończona. Za mało wespanu. Za mało wespanu. Za mało wespanu. Za mało wespanu.
Śmiało.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Jest już lekarz.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Weź kilka E R K i napraw te bunkry.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Złe wieści? No.
Jest już lekarz.
Gotowy do akcji. Załatwione. Szeregu, chłopaki. Tempo, tempo, tempo!
E R K gotowy.
Wydasz jakiś rozkaz? Czekałem na ciebie.
E R K gotowy. Co się dzieje? A! Wystraszyłeś mnie! Śmiało!
Za mało minerałów.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Złe wieści?
Lepiej, żebym tego nie żałował. Wydasz jakiś... Szeregu, chłopaki. Tempo, tempo, tempo!
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Zwarty i gotowy. He? Da.
Za mało minerałów.
Tak jest, szefie.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Czekałem na ciebie. Gotowy do akcji. Ta jest.
Kupa roboty, co?
Za mało minerałów. Baza. Twoje E R K są atakowane.
Tempo, tempo, tempo!
Jeszcze trochę, chłopcy. Nasz transport jest już w drodze.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Jest już lekarz.
Za mało minerałów. Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Jest już lekarz.
Baza jest atakowana.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Potrzebujemy natychmiastowego wsparcia! Otaczają nas wrogowie! Czy ktoś mnie słyszy?
Jest już lekarz.
W szeregu, chłopaki. Tak jest, komandorze. Uwaga, idzie się!
Jest już lekarz.
Tempo, tempo, tempo! Wydasz jakiś rozkaz? Gotowy do akcji. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Czekałem na ciebie. Dołożyć komuś? Lepiej, żebym tego nie żałował. Biorę się za to.
Czy to śmiertelne?
W szeregu, chłopaki. Uwaga, idzie się.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Czekałem na ciebie.
Myślałem, że już po nas.
Jest atakowana.
Mam to. Uwaga, idzie się! Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Ktoś mnie wzywał? Potrzebna selekcja rannych?
Lepiej, żebym tego nie żałował. Nie mogę się doczekać.
Ulepszenie opracowane.
Jasne? Rozkaz otrzymany. Biorę się za to. Pewnie. Tak jest, komandorze. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Załatwione.
Dziękujemy za pomoc. Jesteśmy z tobą, Raynor.
Szeregu, chłopaki. Gotowy do akcji. Ta jest. Tak jest, komandorze.
Zwarty i gotowy. Nie mogę tutaj budować. Kupa roboty, co?
Dołożyć komuś?
A! Wystraszyłeś mnie!
Wytrzymajcie jeszcze chwilę. Wkrótce będziemy się stąd zbierać.
Czy to śmiertelne?
Gotowy do akcji. Szereg.
Czekam. O, to brzmi groźnie.
Wydasz jakiś rozkaz? Czekałem na ciebie. Lepiej, żebym tego nie żałował. Wydasz jakiś rozkaz?
Potrzebne dodatkowe magazyny.
A! Wystraszyłeś mnie! Robi się!
Tempo, tempo, tempo! Nie mogę się doczekać.
Zwarty i gotowy.
Uwaga, idzie się!
No pewnie.
Ulepszenie opracowane.
Tylko spokojnie.
Dołożyć komuś? Szeregu, chłopaki.
Gotowy do akcji.
Pewnie.
A! Wystraszyłeś mnie!
Tempo, tempo, tempo! Uwaga, idzie się!
Złe wieści? Robi się!
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Wydasz jakiś rozkaz? Czekałem na ciebie. Szeregu, chłopaki. Dołożyć komu? Lepiej, żebym tego nie żałował. Przydałaby się nam pomoc. Dołożyć komuś? Czekałem na ciebie. Przydałaby się nam pomoc. Przydałaby się nam pomoc. Przydałaby się nam pomoc.
Komandorze, tu Matt Horner. Niech pan wytrzyma. Odsiecz się zbliża.
Spokojnie, Matt. Bez pośpiechu.
Przydałaby się nam pomoc. Dołożyć komuś? Przydałaby się nam pomoc.
Baza jest atakowana.
Przydałaby się nam pomoc.
Przybyła odsiecz. Jest tam jeszcze ktoś żywy?
Dobrze cię widzieć, Matt. Witam na imprezie.
Cieszę się, że dotarliśmy na czas, komandorze. A teraz zabierzemy was stąd.
W mordę, Jimmy. Wiedziałem, że coś przede mną ukrywasz.
Niezłe rodeo nam tu urządzasz, Matt.
Czy kiedykolwiek pana zawiodłem?
No dobrze, po prostu nas stąd zabierz.
Skoncentrować ogień na dziobie. Zwiększyć moc w silnikach w drugim i trzecim. Przygotować się do skoku nadprzestrzennego. Na mój sygnał. Teraz.
Co się stało? Zergi siedziały cicho przez parę dobrych lat i nagle rzuciły się na Marsarę?
Tu nie chodzi tylko o Marsarę. Proszę na to spojrzeć.
Prawdziwej inwazji.
Zniszczeniu ulegają planety z pasa
Poniesiono ciężkie straty.
Ofiary liczone są w miliardach.
Kilka minut temu zergi zaatakowały wojskowy ośrodek badawczy Dominium.
Matko, zlituj się nad nami.
Zdobyliśmy niezwykle cenne nagranie, które potwierdza, że to królowa Ostrzy dowodzi rojem.
Wiedzieliśmy, że kiedyś wróci. Czego chce tym razem?
Wróciła, żeby dokończyć robotę.
Trudno powiedzieć, co zergi rzucą teraz przeciwko nam. Musimy mieć pewność, że nasz sprzęt i amunicja sprostają wyzwaniu.
Tak, sprawdzę to ze Słonem w zbrojowni. Jak go znam, to już ma dla nas ulepszenia.
Przepraszam, że pytam, komandorze, ale czy jest jakiś powód, dla którego ten kryminalista wciąż sterczy na moim mostku?
Spokojnie, Matt. Tykus to jeden z moich najstarszych kumpli. Pomógł mi wyjść ze strasznego szamba kilka lat temu. Jestem jego dłużnikiem.
Kryminalna kartoteka twojego kumpla jest długa jak...
Możesz mi wierzyć. Gdyby Tykus Findlay chciał mojej śmierci, już byłbym trupem.
Tak jest, komandorze.